Swój występ koleżankom i kolegom z klasy ósmej. Na początku...
Poprosimy jeszcze pana Kazimierza.
Ach, dobrze. To zapraszamy.
Dla naszego. Pozwólcie, kochani, że jako senior, najstarszy nauczyciel, mężczyzna żyjący w gminie Mrocza, podziękuję wam wszystkim za obecność, za miłość. Na wstępie chciałbym powiedzieć pani rektor, jest pani człowiekiem o gołębiem sercu. Wraz z synem Michałem wspaniały duet tu tworzycie. Dziękuję w takim razie za to miłe zaproszenie dla Krysi i dla mnie. Przeprasza żona, że nie może być, ale jest w Więcborku u lekarza, ale kazała wam powiedzieć, że jest z wami duchowo. Ja również od siebie jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję. Muszę wam powiedzieć, że ostatni raz na takim pięknym, uroczystym zakończeniu roku szkolnego byłem w 1990 roku. To jest 33 lata temu. Tak, to jest 33 lata temu. A teraz jeszcze raz pani dyrektor za wszystko serdecznie dziękuję. Szanowne grono nauczycielskie, kochani nauczyciele, jesteście wspaniali. Dzięki wam te dzieci są takie wspaniałe, tak się dobrze uczą, są takie grzeczne. W tej, kochani moi, w tutejszej szkole nie ma przemocy. W tutejszej szkole nie ma agresji. Tu są wszyscy mili i kochani. To jest zasługa i pani dyrektor, i całego grona nauczycielskiego. Również muszę podziękować całej obsłudze. Emilka, tobie też. Jesteś wspaniała. A teraz zwrócę się do prezesa. Kochany, jesteś wspaniałym człowiekiem, oddany szkole całym swoim sercu. Nie zdajecie sobie, kochani, sprawy, ile on wraz z tatą poświęcają swojego wolnego czasu tej szkoły, żeby ją upiększać, żeby ją unowocześniać.
Panie Odrobiński, majorze, jesteś wspaniałym człowiekiem. Swoją osobą wnosisz do tutejszej szkoły wiele, wiele dobrego. Życzę ci, kochany, startu w przyszłych wyborach w Mroczy na burmistrza. Wygrasz te wybory, wierzę. A Mateusz, a pan premier Morawiecki będzie się cieszył, że w gminie Mrocza będzie prawdziwy patriota, prawdziwy polski obywatel, prawdziwy polski człowiek z krwi i kości. Jeszcze raz, jeszcze raz życzę, żeby pan wygrał i był w tym trybie. Kochany sołtysie, podtrzymujesz tradycje rodzinne. Twój tato był przez wiele lat tutaj sołtysem. Jesteś naprawdę prawdziwym, prawdziwym gospodarzem. Tak, jesteś prawdziwym gospodarzem. Ile tu zostało rzeczy zrobionych dzięki twojej pomocy. Kochani rodzice, żeście są wspaniali. To wy wychowujecie te dzieci razem z tutejszą nauczycielami. Gratuluję, gratuluję jeszcze raz. Absolwenci tegoroczni. Na pewno będziecie z rzewnością i z wzruszeniem wspominać życie w tutejszej szkole. Życzę wam na przyszłość, w przyszłych szkołach wiele wyników dobrych, wiele osiągnięć, spełnienia waszych najskrytszych marzeń, żeby ściągnęli w przyszłości piękne zawody i byli prawdziwymi, dobrymi Polakami, tak jak tu dzisiaj w patriotyczny sposób pokazujecie. Przedszkolaczki kochane, wyście są jak żywe lalki, naprawdę, że są takie miłe, kochane, to dzięki paniom przedszkolankom. Jak was obserwuję, to się wszystkie uśmiechnięte, wszystkie biegacie, takie żywe i sprawne. Kochana reszta dziatwo, cieszcie się, że jesteście w tutejszej szkole. Tak, to jest prawdziwa kuźnia dobrych, serdecznych ludzi. Jeszcze raz w swoim imieniu i żony życzę wam wszystkim wszystkiego najlepszego, dobrego. Serdeczne Bóg zapłać. Szczęść Boże.